Góra zła rozprzestrzeniła się, opuściła na nas żar gorących dusz. Nie patrz w okno te i nigdy już nie bój się, spadający znój jest wyraźny, lecz gdy zatrzymasz się, będzie jak piłeczka ze snu, którą zapomniałeś już, lecz zacząłeś ją chcieć mieć, choć nie wiesz, jak oddać ją masz. Ten ci każe, kto spłukać cię chciał, kto zagłuszyć twe myśli miał. Lecz nie poddawaj się, nie leć tam, gdzie on chce. Idź w przyszłości swej tam, gdzie chcesz. Tam, gdzie miłość jest. Tam, gdzie ludzi tłum, gdzie zawsze będziesz swój, gdzie zawsze trud i znój i prawdą ogładź się, by co kroczy za tobą, nie znalazło cię. I nigdy nie oglądaj się na zło. Ono zawsze kroczy za tobą, tam gdzie jesteś ty, tam i ona jest. Piękna zbyt, by rodzić dobro chciała, by zdobyć chwały dla dobra. Była dla ciebie i mnie zdobyczą dzielić, chcieć być miła. Pamiętaj, gdy ogarnąć wszystko chcesz, nie zdobywaj siłą, lecz spokojem i miłością wszystko, lecz jak organizm chory, który wzywa: ratuj mnie, tak ty siebie miej w opiece i nie zbaczaj nigdy ze swej drogi, lecz nigdy nie zbaczaj raz z wybranego kursu. Gdy stracisz orientację, zamknij oczy i posłuchaj, jak to było, gdy wartości straciłeś. Gdy chcieć przestałeś, lecz to wciąż będąc nie tobą, za tobą wciąż tkwiło. I nie dlatego, że ci się śniło. A może i tak było?
Pamiętaj o tym, żeś ty siłą, a nie ten, co przesyła zgniłość. Niech ta prawda będzie twą siłą. Nigdy w nią nie wątp, lecz weź ją za rękę i nieś ją jak prawdę przez niewiernych ziemię. Choć nieczystą będąc, nie trać nadziei dla niej. Niech tą motywacją i orężą dla ciebie będzie. Flagą się zawiń, byś celu nie utracił. Wiarą bądź silny, byś sił nie stracił. Co byś nie robił i co byś nie czynił, zawsze bądź człowiekiem, byś nigdy nie zaginął. Byś rzeczy nie zatracił, byś zawsze jak ci potopieni, co zatopieni byli, ujrzeli tych, co prawością ich swą otoczyli, co oddali swe serca tym, których nie znali, co oddali, bo ich kochali. Nie musieli wiedzieć czemu. Robili, bo tak trzeba. Dziś im kazać nie musieli, bo to przecież nasi rodacy byli. Dlatego niech ta powódź nas zjednoczy i z nami ich cierpienie kroczy, byśmy nie zapomnieli, skąd nasze drogi były. Ci natomiast, co do tego doprowadzili, nigdy się nie odrodzili. Nigdy niczego nie dotykali, co by im dobrą drogę do nas dali. Niech odejdą nową drogą, którą nowy ich Bóg im wskaże. I naszej nacji da początek, taki jak przodków poznajemy, dla nas wszystkich będzie dobrego życia zaczątek i wieczne tamy przeciw nim postawimy. Dla naszego dobra będzie to początek. Naszych dzieci przyszłość i radowanie. Będzie naszej nacji powstanie. Powstanie będzie wielkie. Od prawie stu lat uśmiechów końca nie będzie. I jak nasi prasłowianie doznamy jego ciepła i jasności, też doznamy piękna oraz prawdziwości. I na zawsze niech każdy to z nas pamięta. Niech każdy się raduje. Niech nikt się nie smuci, bo wreszcie jest nadzieja, która wszystkich chwyciła, więc niech serca się radują, bo moc jest i siła. Wiara w umysłach się kotłuje, nową drogę pokazuje. Więc nigdy się nie wahaj i idź tam, gdzie serce pokazuje, tam, gdzie prawda się raduje, gdzie życzliwość panuje. Tam, gdzie nasze przodki czekają, byśmy godnie ich chwalili, byśmy siebie się nie wstydzili.
I tak przez wieki nas chcą zgładzić, a my trwamy, trwamy, trwamy. Nie daj utuczyć się jak świnia, jak ci, co nas okradają i nas też zabijać każą. Ci, co nam dzieci zabierać chcieć będą, niech sczezną w błękitach imion, nie naszej ziemi nazwy. Niech pochłoną się nie naszą blizną, niech odejdą, gdzie nas nie ma. Niech upadną, jak ta Biblia ich okrzyknęła, upadłe, lecz piękne, obłąkane, lecz oślepiające. Dla widzów niewidzących, dla słuchających niesłyszących. Ślepców ogrom na ziemi, dla zguby ich samych, dla tych, co za nami, dla tych, co przed nami nastały siły, siły niezrozumiałe dla naiwnych i głupców, dla szemranych i łuskanych, dla zbawicieli i zbawców, dla wszystkich rozumnych i zagubionych, dla tych, co rzecze Zbawiciel piękny, i dla tych, co słowa piękne głosi, dla tych, co rzesze gromadzi ludzi, by ich do przepaści wdusić, i dla tych, co ratując siebie, wszystkich do zguby wrzucić. Piękno jednak przed nami, dla wytrwałych będzie jak aksamit. Jak w przepowiedni jest siła, ujrzą swą chwałę niezdradliwą, choć to ścieżka może być krwawa. To tylko znaczy, że prawdziwa. Nigdy z niej nie zbaczaj, bo to siła, której nikt nie pokona, chyba że zdradą się napina. Tych, co złą obrali drogę, będzie wielka siła. Lecz się nie obawiaj, bo miliony serc silnych biją i nie ty sam będziesz kroczyć w tej ciemności. Będą kroczyć, co odeszli ci w młodości. Kroczyć będą z tobą, dadzą światło w ciemności. Zawsze wspierać będą i rękę dadzą tym, co zawsze prawdą kroczą. Więc się nie bój, wiara orężem będzie. Siła w niej niesamowita wszędzie. Gdy moc jej poczujesz, wnet zrozumiesz, jaką siłą dysponujesz. Gdy poczują twoją moc, ogarnie ich przeraźliwa, prawdziwa noc. Noc, której nie ogarną i w niwecz się zapadną.